Wejdź w słowa. W księdze Habakuka 2:18 czytamy: Jaka jest korzyść z rzeźbionego bożka, z odlanego posągu, z fałszywej wyroczni? Jakże twórca może im zaufać, niemym bożkom, które sam wykonał? Czy to nie dziwne, że ludzie robią sobie często sami bożka z różnych rzeczy, z różnych przedmiotów? Jakże to łatwo może nas zgubić. Byłem kiedyś świadkiem sytuacji, w której człowiek zrobił sobie z przedmiotu amulet i był do niego naprawdę mocno przywiązany. Myślę sobie, że chcemy często łatwej drogi, że chcemy sięgać po to, co jest blisko. I ciężko nam piąć się wysoko po trudnej drodze do samego Pana. Jezu, proszę, wskaż mi to, co jest najlepszą opcją na ten najbliższy czas dla mnie, bym mógł piąć się tylko do Ciebie.
AlgorytmDobra.
Wejdź w słowa.